Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero cztery sześć C brzmi jak obwód czujnika recyrkulacji spalin na zakres wydajności. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielską pisownię Exhaust Gas Recirculation, E G R, Sensora Circuit Range slash Performance. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero cztery sześć C. Usterka P zero cztery sześć C odnosi się do usterki w obwodzie czujnika recyrkulacji spalin, E G R, wyświetlany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykryje niedopasowanie zakresu roboczego w sterowaniu elektrycznym czujnika. Recyrkulacja spalin jest integralną częścią układu wydechowego pojazdu. Jej zadaniem jest zapobieganie powstawaniu NOx, tlenków azotu, w cylindrach. Układ E G R jest sterowany przez komputer pojazdu, który otwiera lub zamyka układ E G R w zależności od obciążenia, prędkości i temperatury. Aby utrzymać prawidłową temperaturę głowicy cylindrów, istnieją dwa przewody sterujące i komunikujące się z komputerem. W sumie do elektromagnesu prowadzi pięć przewodów. Kolejne dwa to napięcie akumulatora i masa. Istnieje również zacisk odniesienia pięć V, zwykle umieszczony po środku. Jeśli komputer silnika zauważy niezgodność w zakresie roboczym podczas próby otwarcia lub zamknięcia zaworu E G R, zgłosi błąd. Kod P zero cztery sześć C usterka czujnika recyrkulacji spalin jest następnie zapisywany w pamięci. Oznacza to, że zmiany w obwodzie elektrycznym nie odpowiadają wartościom odniesienia lub w ogóle nie występują. Poziom tych wartości może się różnić w zależności od marki i modelu pojazdu. Paliwo bezołowiowe ma tendencję do tworzenia NOx, tlenku azotu, w ekstremalnych temperaturach cylindra silnika. Recyrkulacja spalin przesyła kontrolowaną ilość spalin z powrotem do kolektora dolotowego. Ma to na celu odpowiednie rozcieńczenie mieszanki paliwowej. Ma to na celu obniżenie temperatury głowicy cylindrów poniżej temperatury, w której powstaje NOx. Prawidłowe działanie układu recyrkulacji spalin jest niezbędne nie tylko do zapobiegania emisji NOx. Zapewnia również silnikowi większą moc bez detonacji i uboższą mieszankę paliwową, co przekłada się na większą oszczędność paliwa. Objawy usterki.
Głównym objawem usterki P zero cztery sześć C dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest to również określane jako check engine lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania. Kod zostanie zapisany w pamięci E C M jako usterka. Silnik zatrzymuje się lub źle uruchamia. Wahania obrotów i próby zgaśnięcia na biegu jałowym. Praca silnika pojazdu może być nierównomierna. Zwiększone zużycie paliwa. Zmniejszona wydajność silnika. Czasami mogą nie występować żadne objawy, mimo że kod usterki jest zapisany. Waga kodu P zero cztery sześć C jest wysoka, ale jeśli nie występują żadne objawy poza wskazaniem usterki, problem jest uważany za umiarkowany. Nie powinno to jednak wpływać na nierozwiązanie problemu. Przyczyny błędu. Kod P zero cztery sześć C może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Zwarcie do masy, problem z okablowaniem lub uszkodzone złącze, korozja przewodów lub połączeń elektrycznych, zatkane kanały zaworu recyrkulacji spalin. Wentylator recyrkulacji spalin jest zatkany. Kanały czujnika różnicy ciśnień spalin mogą być zatkane. Uszkodzenie przewodów podciśnieniowych lub węży. Uszkodzony czujnik położenia zaworu recyrkulacji spalin lub czujnik ciśnienia bezwzględnego powietrza w kolektorze dolotowym. Nadmierna blokada uniemożliwiająca swobodną cyrkulację zaworu E G R, uszkodzony E G R. W rzadkich przypadkach nieprawidłowe działanie modułu sterującego silnika, E C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero cztery sześć C? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P zero cztery sześć C. Podłącz skaner O P T I do złącza diagnostycznego pojazdu i odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy kod P zero cztery sześć C pojawi się ponownie. Jeśli kod błędu pojawi się ponownie, sprawdź wzrokowo przewody elektryczne i złącza związane z układem recyrkulacji spalin. W razie potrzeby napraw lub wymień zwarte, uszkodzone lub skorodowane elementy. Jeśli problem nie ustąpi, sprawdź kanały układu recyrkulacji spalin pod kątem niedrożności. Sprawdź przewody podciśnienia i przeprowadź dokładną kontrolę pod kątem wycieków podciśnienia. Sprawdź działanie zaworu recyrkulacji spalin i elektrozaworu sterowania wentylacją. Sprawdź działanie czujnika położenia zaworu recyrkulacji spalin i czujnika ciśnienia bezwzględnego powietrza w kolektorze dolotowym. Zmierz napięcie w obwodzie elektromagnetycznego zaworu sterującego wentylacją.
Układu za pomocą multimetru cyfrowego. Porównaj zmierzoną wartość z wartością podaną w karcie danych producenta. W razie potrzeby wymień wadliwy zawór. Jeśli problem nie ustąpi, sprawdź i w razie potrzeby wymień moduł sterujący silnika, E C M. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Pierwszym krokiem w rozwiązywaniu problemu P zero cztery sześć C jest sprawdzenie biuletynów serwisu technicznego, T S B, dla znanych problemów z konkretnym pojazdem. Zaawansowane etapy diagnostyki są bardzo specyficzne dla danego pojazdu. Ich dokładne wykonanie może wymagać specjalistycznego sprzętu i wiedzy. Poczekaj, aż silnik pojazdu ostygnie. W większości przypadków układy recyrkulacji spalin, E G R, są bardzo gorące. Wynika to z faktu, że są one zwykle instalowane bezpośrednio w układzie wydechowym. Jeśli więc nie pozwolisz silnikowi ostygnąć, możesz się poparzyć. Sprawdź wszystkie przewody podciśnienia. Nie tolerują one dobrze wysokich temperatur, a w układzie recyrkulacji nie jest to niczym niezwykłym. Wszelkie przepalone lub uszkodzone przewody podciśnienia należy wymienić lub naprawić. Przewody są tanie, więc najlepiej jest wymienić wszystkie przewody na nowe, zwłaszcza jeśli okaże się, że jeden z nich uległ awarii. Jeśli jeden z nich jest mocno zużyty, prawdopodobnie pozostałe również będą wymagały wymiany. Sprawdź obwody i połączenia elektryczne, upewnij się, że dokładnie sprawdziłeś integralność wiązek kablowych. Często biegną one wzdłuż i wokół rury wydechowej. Dlatego dobrym pomysłem byłoby związanie wszelkich luźnych przewodów. Jeśli znajdziesz przepalony przewód, przylutuj połączenia i zapewnij odpowiednią izolację. Sprawdź cewkę wentylacyjną pod kątem pęknięć i wnikania wody. Należy również upewnić się, że złącza mają prawidłowe połączenie elektryczne, a zatrzaski nie są uszkodzone lub złamane. Jeśli masz dostęp, możesz wymontować zawór recyrkulacji spalin, aby sprawdzić jego stan. Zawory te są podatne na znaczne osady sadzy. Użyj środka do czyszczenia gaźników i szczoteczki do zębów, aby usunąć sadzę z zabrudzonych miejsc. Jeśli najczęstsze testy nie rozwiązały problemu z błędem P zero cztery sześć C, zapoznaj się z instrukcją serwisową samochodu, aby kontynuować sprawdzanie obwodów elektrycznych. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero cztery sześć C może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi, B M W, Chevrolet, Captiva, Opel, Antara, Seat, Altea, Skoda, Fabia, Octavia, Volkswagen, Amarok, Caddy, Golf, Passat, Polo, Transporter, Gazelle, Next. W przypadku kodu błędu P zero cztery sześć C czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich są następujące: P zero cztery zero pięć, P zero cztery zero sześć, P zero cztery zero dziewięć, P zero cztery sześć D.